Załamana Mela Pustelnik.
Mi teraz, bo jestem wkurwiona. Bardzo. I płakałam jakby co.
Aha, dobra.
<laughs> Nie mogę znaleźć linka.
To jest powód do płaczu.
<laughs> Tak mi przykro jest. Dobra. <laughs> Boże, ja nawet nie wiem, gdzie mam patrzeć. Dobra, git. Mam teraz kika. <laughs> <laughs> Dobra, jak tu zmienia się tytuł?
Nie wiem, czemu płaczę, w sensie o co tu chodzi.
Dobra, ona się śmieje, czy płacze. To jest śmiech przez łzy, dobra? To
O permanentnym banie na Twitchu. Aha, bo ona dostała perma na Twitchu. A dobra, no nie no.
dashboardzie.
No to jakoś to...
Nie mogę tu ustalić tytuł.
Czyli ona na Kicku streamuje. Jak tu się tytuł wpisuje? Nie da się. Ale w rzeczywistości ten streaming na Kicku nawet może oddać.
Dobra, więc ogólnie dostałam perma. I nie mogę <laughs> przestać ryczeć, bo tyle czasu nad czymś pracować, żeby dostać perma.
Dlatego, kochani influencerzy, influencerki, jeżeli decydujecie się na streaming, warto rozwijać inne media. Instagram, Twitter, YouTube. Wszędzie was nie zbanują. Zawsze coś zostanie. Dobrze mieć to na uwadze, żeby nie skupiać się tylko na jednej platformie. Show up. <laughs> Dla chętnych, dla chętnych. Bo perma nie wypłaciła. I nie wiem, za co dokładnie dostała perma, bo perm to jest już, wiesz, to jest dosyć mocne, nie? To się rzadko, znaczy rzadko, no Twitch czasem daje perma, ale raczej nie jako pierwszego bana. Mass report, zaraz banuję. Aha, dostała mass report.
Nawet nie mogę was zbanować, nie mam moderatora na moim kanale Kick. Tyle czasu pracować na coś, żeby dostać perma. I dla tej osoby, która naprawdę siedzi na tym Twitchu i mas reportuje mój kanał, musisz mieć bardzo przykre życie, chłopie, bo tyle czasu k***a, pracować na coś i dostać perma za absolutnie nic. To jest bardzo przykre. I ja wiem, że wszyscy możecie sobie zdawać sprawę z tego, że ja jestem kontrowersyjną postacią w internecie, ale wydaje mi się, że nikt nie zasługuje na takie coś, nie? Jakieś odwołanie. Wysłałam już, ale pewnie dostanę odpowiedź, że nie, bo to są boty, bo nie mam jeszcze partnera.
Nie no, ktoś to sprawdzi raczej.
Jak kontrowersyjną? No według mnie jestem kontrowersyjną postacią z większą ilością widzów i <laughs> to jest mi przykro, widzowie. Dobra, nie płaczę, ale jest mi przykro po prostu. Bo tyle czasu pracować na coś, żeby dostać bana tak totalnie, kompletnie za nic. I to jeszcze perma, bo jak były te 7 dni, to naprawdę jeszcze dało radę jakoś to przeżyć, ale to jest perm i prawdopodobnie bana nie dostanę.
Czy Kick wchodzi w sumie w grę na dłuższą metę, to nie wiem. Szczerze, to chyba nie.
Pokazywanie cycków. Ja nie wiem, czy jakieś cycki były pokazywane. Ja wiem, że były takie szoty, że ona tam jakieś takie kalambury grała, jakieś głupotki robiła, ale tak, żeby pod perma, to chyba nie było nic takiego, nie? Zresztą ja nic nie wiem. Szczerze, nawet za pokazanie cycków nie ma perma. Słuchajcie, nie ma, nie jest to możliwe. Chyba że byłby to piąty ban w ciągu roku, dwóch, wtedy tak. Ale nie wiem, czy on tyle banów tam dostała. A nieletnich? A no nie wiem, ile ma lat. No. No może jakby była nieletnia, to tak. No, to nie wiem wtedy.
Gramy.
A Suchar może zagrać z nami?
W sumie duo bym wolał, przyznam. Ale możecie iść sobie zagrać duo, ja też.
Nie no, dobra, to gramy, no ja nie porzucę kolegi, nie?
Możecie iść duo.
Dobra. To zaczynać?
No dawaj, dawaj.
Co?
Wiecie co, nie chcę podejmować tematu Antosiów prawdopodobnie, bo ten temat na pewno by się pojawił. Suchar wobec niego był mega creepem. Wiesz co, tego nie wiem, nie? Tutaj już nie znam takich kulisów, ale wiem, że tam się czasem działy jakieś dziwne. Nienawidzi Suchara tak jak ty? Nie, ja nie mam kosy z Sucharem. Suchar stalkował Gucia, można wybaczyć, ale gdy Witek ma problem ze stalkingiem, którzy chcą się dobrać do jego dupka i to jest dosłownie, chwali się tym i zdradza swoje metody, co jest skurwysyństwem, no ale jego życie może mówić co chce, jak to Mike odpowiedział. Powiedział, aż mieć jego adres? Serio, Suchar robił tak kurwa creepy rzeczy? Zamówił pierogi, po czym Suchar dzwonił do tej pierogarni i spytał się o adres kolegi, co przed chwilą dzwonił, bo chce niespodziankę zrobić. Bardzo creepy, bardzo creepy. Zgadzam się z tym, że to jest nieco pojebane. Wiecie, to też było ileś lat temu, może Suchar też już wiadomo wyrósł, trochę się zmienił, może dojrzał.
GG, disbandujemy ten zespół. Disbandujemy go. Disbandujemy go.
Disband Teamku, nie Remek! Daj se czas, półtora miesiąca, jeszcze miesiąc trochę, jeszcze ile? Zostało nam 5 meczy do rozegrania. Jakiś widz tam sprowokował Remigiusza. Nieładnie, nie prowokujcie go. Chcecie zagrać więcej streamów, żeby oddało, screamów. Zmiany Gucia widzowie, żadnych zmian nie robimy, co was pojebało? Po dwóch meczach się już rozpadać, my nie byliśmy nawet faworytami tych meczy, a opór postawiony był. Tego Renektona też nie czułem, tak szczerze, w Gnara. Nie, nie czułem. Gdyby pierwsza mapa była wygrana, to i może i w drugiej bądź w trzeciej byśmy coś ugrali, nie? Kola Takana. A proponowałem Drake'a. Mówię, kur... Drake! No ale co ja tam, wiecie, będę mówił. Ja to czasem mam dobre kole, czasem chujowe, więc nie można wszystkiego brać u mnie za pewnik, że ja dobrze skoluję. Performuję, tak szybko tylko wspomnę. Wiesz co, takiej dyskusji możemy wrócić. Nie, ja uważam, że mechanicznie Teoner jest na pewno u nas, znaczy może na pewno jest bardzo wysoko. Czy najlepszy? Ja bym dał go chyba, jako najlepszego gracza, mechanicznie. Natomiast brakuje u nas, i to nie jest wina Xeonera, kogoś, kto prowadzi grę i mówi, co robi. Nie ma tego złapania za mordę i mówimy tak, tu robimy to, tu robimy tamto, tu robimy pod to, spróbujmy zagrać, wiesz. Nie ma tego i to nie jest do końca wina Xeonera. To może prowadzić też Wander, nie? Jest też bardzo doświadczony w tym i on to czasem robi, ale to jest tak rozbione raz on, raz tamten i brakuje. Brakuje właśnie takiej decyzyjności w tej naszej grze. Takiego działania, grania proaktywnie. Dobra, robimy to, tradujemy tu. My, tak jak mówił Veggie, gramy jak ogry. Drake Ja idę na side'a, tracimy tempo, tu tepuję, próbujemy forsować, próbujemy po prostu grać silne teamfighty. Z jednej strony to jest fajne, bo uczymy się teamfightować, ale z drugiej strony nie zawsze nam się opłaca robić Drake'a. Są momenty, gdzie lepiej jest oddać Drake'a, wziąć dwa plate'y, wziąć wave'a, zdajwować na przykład topa czy bota, w taki sposób zagrać. No niestety gramy kurwa jak ogry i nie robimy tego. Macie jeszcze nasze... Mamy, oczywiście, widzowie, ja uważam, że naprawdę nie jesteśmy spisani na straty. Na pewno kurwa ugramy parę meczy. To były serio dobre teamy, na które graliśmy, nie? To nie były teamki do bicia, ale wy nigdy smoków nie robicie zawsze grabsy. I teraz posłuchaj tego. W tym patchu nerfią grabsy. A wiesz czemu? Bo są kurwa OP. Jak drużyna weźmie 6 grabsów, bardzo ciężko się gra. Cały dzień się staram, cały dzień napierdalam i nic. I moje ulubione zdjęcie zostało wrzucone. Ale mógłbym inne zdjęcie wybrać. Nie, no właśnie mam inne, ale z jakiegoś powodu to zdjęcie mnie prześladuje. Rozumiem, że ono ma kurwa z 7 lat. Nie jestem z niego zadowolony, ale no jest. Często lata, jako przykład. Ikoniczne zdjęcie. No niech będzie, niech będzie. Wiecie, nie będę z tym walczył. To jest.
A co ty się tak kręcisz, kurwa, jak Weronika Sowa? Fajnie, że ci kurwa z wypadek podskoczyłaś.
O kurwa! Ej, nie pamiętałem tego, ale mocny tekst.
To wypadł. W sumie abstrakcyjny, no nawet śmieszne, nie?
Poryczałem się.
Ale właśnie ja ich podziwiam, że oni tak potrafią być tacy radośni. Że tak się śmieją z niektórych rzeczy ludzie, że tak się enjoyują i bawią. Ja już może za długo w tym internecie jestem.
Losowe klikanie? No klikam. Próbuję rytm złapać.
Ryk mama na przejście Atakana. <laughs> Śmieszne. Ja na przykład uważam, że Cinkrof mówi wartościowe rzeczy. Że dobrze, że on jest i nam to powie. Bo ja na przykład z paru rzeczy sobie nie zdaję sprawy. Nigdy nie analizowałem gry na takim poziomie dokładnym, z takimi szczegółami, jak robimy to podczas gier, scrimów, analizy. Bo nigdy nie zastanawiałem się nad makrogame'em w tak szerokiej skali, że tu musimy mida przepuszować, że tutaj jakby... Ja wiem niektóre te rzeczy, ale albo o nich zapominam, albo nie znam ich w takich detalach. Że żeby przepuszować mida, musimy tam zejść i tak dalej, no, bo o tym nie myślę i nie wiem, daje mi to trochę, daje mi to. Ja z tego wyciągam.
Siemanko widzowie, słuchajcie, przepraszam Sandrę i Denisa za materiały, które powstawały w internecie na jego temat z moich kont. Również podkreślam, że żadnego zlecenia nie było, to był farmazon.
Kolejna sprawa.
Ale się buja na prawo i lewo. Nóżki chodzą ze stresu.
Moje zachowanie było spowodowane tym, że chciałem trochę atencji zyskać, szukałem walki w jakiejś federacji freak fightowej i tak dalej.
I tak dalej.
Zostałem zmanipulowany, odcinam się od Boxdela i od AZ-a i ogólnie od tej ekipy. No, mam nadzieję, że kiedyś Denis mi wybaczy za wykręcenie lewej afery, no.
Słuchajcie widzowie, jestem właśnie w domu Marka z jego rodziną, żeby nie było, że coś robimy bez wiedzy jego rodziny. Także jest z nami też mama, która potwierdza, że jest, tak?
Potwierdzam.
Także żeby nie było, że robimy coś i go zmuszamy. Marek skręcił w złą drogę, ale mam nadzieję, że się kiedyś
I to mówi Denis. Jezu, jak patologia próbuje robić z siebie bohaterów, to po prostu nie mogę. No nie mogę, nie mogę, kurwa. Zaraz Trynkiewicza, dobra, już nie żyje. Wyjęliby i zacząłby moralizować ludzi. Przecież to są jaja jak chuj. Jebać tego już Denisa, naprawdę za dużo go w internecie. Już tak przesyt, to jest patologia.
Ale kto się szczyci, perfidny? Pytanie mi zadają, no to co robisz więcej od innych streamerów? To ci kurwa wymieniłam na tym streamie wczoraj.
Widz ją zbejtował. Teraz się mierzy z trollami internetowymi. To jest w ogóle nowy etap w życiu streamera. Kiedy zaczynasz mieć trolli bejtujących albo jakieś takie grupki, które cię podjudzają, bo może ona tego nie miała, nie? Jak masz taką małą widownię, swoje grono, to jest tak fajnie, miło, ciepło raczej. Ale jak wchodzą trolle, <laughs> to już trzeba umieć sobie z nimi poradzić.
I stąd on powiedział o Guciu. I ja mówię, dobra, ale potwierdź mi tylko, robię więcej czy nie robię? On powiedział, no tak, robisz. Potwierdził to widz. No i wy też kurwa przecież nie powiecie, że nie potwierdzacie. No wymieniłam te wszystkie rzeczy. Zrobił ktoś klipa, co robię na streamie? To już wiecie, ile rzeczy robię. To, czy to coś daje, czy nie, to już jest inny temat. Mówimy o samym fakcie tego, czy robię, czy nie robię. Nie, nie otwieram skrzyneczek.
Otwórz skrzyneczkę.
Jezus Maria, normalnie nie wytrzymam.
Ja bym pooglądał.
Ciekawe, ile osób jeszcze mi na kolejnym streamie będzie gadać, że ja Gucia jebałam. Ja pierdolę.
Nie promuj tego dna, widzu, ale ja nie promuję tego dna. Ja w ogóle uważam, że ta drama ala z Guciem jest trochę na wyrost. Tam tak naprawdę nie było żadnego większego bifu. Ona może twierdzić, że robi więcej, widz może twierdzić, że nie robi więcej i chuj w to. To jest tak nakręcane i ona się dała zbejtować w tę gierkę i się uniosła emocjami, a to nigdy dobrze nie działa. Zobaczcie, też ma 700 wyświetleń. Gucio to zobaczy, widzowie powiedzą, ta jebać tego no nie chcę już to mówić, co, ale no będą ją obrażać, przyjdą do niej na kanał, będą ją cisnąć, zacznie banować, spadek humoru i jakaś taka kurwa dziwna, toksyczna atmosfera się stworzy i w sumie ludzie mają to wyjebane, bo to wiecie, oni sobie przychodzą, zgarniają show, ale za tym wszystkim są prawdziwi ludzie, prawdziwe emocje. Może nie ma sensu tak dojeżdżać, tak z dupy, bo trochę ta afera jest z dupy. Nie wiem, czy widzieliście dokładnie, czego tyczy.
Ale za to wraz ze swoim ojcem kocha swojego psa Miśkę, którego nigdy pod żadnym pozorem by nie uderzyli.
Wyłącz to, k***a! Wyłącz to! To Filmik k***a komputerowy! Dobra, weź się pier...
No ogólnie ja bym określił Jaspera takim pozytywnym wariatem, który zawsze cię rozśmieszy.
O, ciekawe, że on tak się go pozytywnym Ja uważam, że Jasper jest toksyczny. Serio. To nie jest fajna, pozytywna postać, której należy współczuć.
A oprócz zwierząt kocha on dorosłe kobiety.
Jak na 13-latkę jesteś ładna. Masz fajne policzki. Ale ładne!
No i popełnia przez to wiele głupot.
No właśnie, ten... To też dla mnie jest mocne, kiedy małoletnim dziewczynom rzuca jakieś komplementy takie seksualne. Ja wiem, że są upośledzony w tym stopniu miarkowanym, ale kurwa, no, robienie na tym kontentu jest, no... Nie powinno chyba takich rzeczy być. No wiadomo, no, on ma tam bany i chyba mu widzowie konta robią. Nie wiem, czy on na Kiku, na Twitchu streamuje, gdzie on streamuje?
Nie, ja to powiem ci, że już straciłem chyba resztki emocji, nie? I jakichkolwiek śmiechów przez ostatnie 2 lata z Mamonem.
Co cię... Powiem tak, ja już, o ile jeszcze tak przez jakiś czas tak sobie myślę, no dobra, no tam telenowela trwa. Później zobaczyłem jakiś bardzo mocny statement od ciebie odnośnie Mamona, a później znowu was widzę na duo, to ja mam wrażenie, że po prostu wy się wyzywacie i robicie to po prostu, to jest performance artystyczny.
Nie no, to powiem ci, ja nie wiem, co to jest. To jest chyba syndrom sztokholmski.
Ale nie wiem, też mam pytanie, po co ty się w sumie z nim trzymasz? Dla korzyści.
No nie wiem, jakby ja go... Nie no, ale właśnie to jest bardzo mylne, to co mówią ludzie, bo ja nie mam absolutnie żadnych korzyści z Mamona.
Content.
No ale jaki to jest content?
Ludzie lubią taki content.
Nie wiem, nie wydaje mi się, żeby ten content się już jakoś, nie wiem, klikał i no nie wiem.
Moim zdaniem jest całkiem klikalny, ale to już za dużo tego, to po prostu jest taka telenowela, że mi już to zbrzydło.
No nie wiem, jakby ja go kiedyś, no jakby tak prywatnie bardzo lubiłem, nie? Miałem go za takiego mojego przyjaciela internetowego.
W Mamonie widzisz przyjaciela internetowego, no to powiem ci, że ciekawe.
Widziałem.
Widziałeś? A, to ciekawe towarzystwo sobie dobierasz.
Przyjaciela internetowego, tak. No,
Nie całym szacunkiem, jako bo jest człowiekiem i dla każdego człowieka szanuję, każdy ma prawo mieć sobie przyjaciół, jaki chce, ale to nie jest dobry przyjaciel.
no jakby wiesz, no dlatego już nim nie jest, nie? Ale no tak miałem go. Nie, mnie trochę tak ciągnie do takich ludzi, bo nie wiem, jakby może miałem jakieś takie złe wzorce czy coś, ale no miałem go za po prostu za taką osobę, nie? Nie wiem, ja ci powiem, że ja lubię z nim czasami pograć, no ale na przykład, no nie wiem, no dzisiaj na przykład była taka sytuacja, przed w sumie duo z tobą, nie?
Mhm.
Bo mieliśmy levelować konto pod ten challenge, nie? I on do mnie mówi, że no, że mi się nie chce levelować, bo nie mam z tego korzyści. I tak jakby losowo wchodzi na czat i pisze mi takie rzeczy. I jakby no nie rozumiem jakby po co takie coś, kiedy, no nie wiem, ostatnie nasze relacje jakby, no nie wiem, nie ma żadnej zaczepki, tak wchodzi, takie rzeczy pisze. Tak jakby nie wiem jakby po co.
Już wiesz, czego szuka, korzyści.
No ale to właśnie, to jest to, że on mi wmawia, mam wrażenie, że jego to obchodzi, nie? Bo, no nie wiem, jakby patrzyłem sobie jego statystyki, tak widzę, że spada mu widownia i tak, nie wiem, mam wrażenie, że mnie zaczepia, a ja jestem też takim punktem na Twitchu, że jak, nie wiem, powiesz, że jestem, no nie wiem, na przykład kurwą albo jakąś interesowną świnią, to dużo widzów napisze +1, nie?
Bo wiesz co, bo to tak wygląda twoja relacja z Mamonem trochę.
I nie wiem jakby po co. No tak, no jakby, no ja, jakby z zewnątrz na pewno tak wygląda, nie? Tylko jakby nie wiem jakby w jakim celu on to do mnie pisze, kiedy ja go ani nie zaczepiam, ani nic, no jakby nie wiem.
Nie ma pula, nie ma pula. Dobra.
Git.
Tylko wiesz, no to jakby zawsze tak wygląda, no czy nie wiem, czy relacja Remka z Bruce'em dla osób z zewnątrz też tak wygląda, nie? A jaka jest prawda, no to tylko jakby oni wiedzą, nie? Albo nie wiem, jakaś relacja kogoś tam, kogo tam.
Ale mi się wydaje, że oni się mogą realnie lubić. A na przykład, nie wiem, czy ty...
Znaczy ja ci mówię szczerze, ja bardzo lubiłem prywatnie Mamona, naprawdę ci mówię. Tylko
A powiem, to tak spytam, a za co go cenisz? Za co go lubisz?
teraz, znaczy teraz już go nie mam za przyjaciela.
Nie, wtedy na przykład, za co go lubiłeś?
My bardzo dużo rozmawialiśmy prywatnie i miałem go za takiego gościa, może nie za jakiś wzorzec, no bo nie powiedziałbym, nie nazwałbym tego tak, ale...
Nie, no jak nie? Dla mnie idol.
<laughs> Nie, no poważnie, jakby, bo okej, wyznać tego Mamona z Twitcha, ale on prywatnie naprawdę jest w porządku gościem, nie?
<laughs>
Że na żywo też jest zupełnie inną osobą. I tak jakby, nie wiem, nie pamiętam, kiedy to dokładnie było, z półtora roku temu? Rok temu, nie wiem, że wstał i napisał mi, że ja coś zrobiłem, co on wie, czego inni nie wiedzą, co on wie, co ja wiem, co inni nie wiedzą. I do tej pory chuj o co chodzi. Później była ta drama, że demonik mnie tam zwyzywał i Mamon powiedział, że wiesz, że no, że jebać mnie i tak wtedy zrozumiałem, że to jest taki gościu, który no jest interesowny i raczej nie jest taki, że można mu jakoś ufać, nie? A wtedy bardzo się otwierałem przy nim, że jakby miałem taki chujowy okres w życiu i tak jakby dużo gadaliśmy na prywatnie, nie?
Ale ja nie wiem, po prostu, w sensie, można go lubić, ale nie wiem, czy on jest w życiu jakimś mentorem, wzorem, czymkolwiek, nie?
Albo znaczy, no nie wiem, no ja ci powiem tak, ja wychodzę, znaczy ja się urodziłem w takiej rodzinie, gdzie było dużo, że tak powiem, toksyczności i możliwe, że też mnie ciągnie do takich osób, nie? No nie wiem, co mam ci powiedzieć, no jakby po prostu tak jest.
No rozumiem, rozumiem.
Nie potrafię się tego wytłumaczyć.
Było w nim coś takiego, co powodowało, że chciałeś z nim tą relację utrzymywać.
Tak. No nie wiem, no też jakby serio, Kamil na streamach jest jaki jest, ale on prywatnie jest spoko gościem, nie? W sensie takim, żeby pogadać.
No to jak Dis, można powiedzieć.
No nie wiem, jaki dis.
Bo Dis prywatnie, naprawdę, jak z nim dobrze żyjesz, super ziomek. On ci pomoże, on ci załatwi coś, jest dla ciebie sympatyczny, naprawdę, kurwa, Dis prywatnie, totalnie inny człowiek.
Jak samotnym w życiu musiałeś być, żeby jedyną osobą do pogadania w swojej chwili był Mamon? Nie, no to nie jest tak, że był jedyną osobą. Boże, to też... Ja mam problem czasami z przelaniem myśli, to co chcę powiedzieć. No po prostu rozmawialiśmy dużo prywatnie i tyle. No i miałem go za, kurwa, przyjaciela internetowego. No nie wiem, co mam ci powiedzieć. Miałem go za ziomka. Takiego, że mogę sobie z nim pogadać. Ja nie mówię, że mówiłem o wszystkich rzeczach prywatnie, ale no po prostu, no nie wiem, no po prostu go, nie wiem, po prostu go lubiłem, no. Dużo czasu spędzaliśmy też, nie wiem, na streamie i jakby no spoko się grało. I no nie wiem, jakby to chyba wszystko spowodowało, że jakaś relacja się wytworzyła w mojej głowie. Czy mylna? Pewnie tak. No i tyle, no. No ale mówię, no jakby po tej dramie jednej, drugiej z tym demonikiem, no to już tak nie mamy żadnej relacji. W sensie takiej, że no se gramy.
Nie, no macie dalej, jak dla mnie.
No czasami se gramy, ale to już ja już nie czuję emocjonalnie żadnego jakby takiego przywiązania, nie?
Macie. Go, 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 go.
Klaścik, klaścik, a co ty dzisiaj działasz, że tak szybko?
Co działam?
wyjść z domu i spędzić troszkę czasu z kobietą, bo ostatnie 2 dni to my się widzieliśmy tylko rano i do spania i tyle nas było widać.
No.
Nic, nic więcej. Pantofel, dajcie mi tą emotkę.
<laughs> Aha, wyjść z domu, aha, wyjebane na widzów, aha. A ty masz takie coś, że właśnie jakby jak mieszkasz razem, nie?
Pod butem.
To masz taką potrzebę, żeby spędzać dużo czasu jakby poza domem?
No.
Czy wystarcza ci takie spanie ze sobą i takie życie w tej waszej przestrzeni?
Nie, chyba zbyt duża rutyna by była, gdybym tak siedział tylko w domu. Za mało jest rzeczy do robienia. Ja lubię wyjść z domu, lubię... No, lubię aktywnie spędzać czas. O, przejść się, gdzieś pochodzić, coś porobić, jakiś sport.
Mhm.
Też ją zawsze zabieram na padel. Razem chodzimy i...
A jak się poznaliście? Czy nie chcesz mówić?
Kurwa, nie jest jakaś bardzo romantyczna historia, ale na techno.
O.
No.
W ogóle dostałem zaproszenie, żeby pójść, w sensie no kobieta moja mnie zaprosiła na techno-jogę w weekend i nie wiem, czy iść.
O kurde, techno yoga, mega ciekawe.
<laughs> Stary, <laughs> jest to tak pojebane wydarzenie, jak zobaczyłem na Instagramie to wydarzenie, to jestem trochę przerażony.
Idź!
No właśnie tak myślę, czy iść, nie? Ale tam wchodzę na to wydarzenie, tam jacyś mięśniacy, tacy wiesz, ala ten gościu od Lewandowskiej, no tak kurwa dziwnie, nie?
Idź!
Ja nie wiem, czy ja też się odnajdę w tym. Pojebane połączenie, no dziwne to jest, ale w tej Warszawie to w ogóle wymyślają. Ale ostatnio też byłem pierwszy raz na Pilatesie.
Ale yoga jest chillowa chyba.
<laughs>
Yoga nie jest jakaś taka bardzo, że się tam zmęczysz. Nie wiem, w sumie nigdy na jodze nie byłem. Ale ty, wiesz, coś nowego.
Nie wiem.
Przetestujesz, będziesz miał nową historię do opowiedzenia, przekroczysz jakąś swoją barierę, może cringe'u, może taneczną, jakąś tam dziewczyna się ucieszy, że z nią pójdziesz, a ty się przekonasz, czy to w ogóle lubisz.
No właśnie, nie no, przejdę się, przejdę się. Ale wiesz, to tam jest takie wydarzenie, te wszystkie laski są takie odjebane na tym techno-jodze, jak patrzyłem na tym Instagramie i co, ja tam wjadę w dresach Movistar Riders, czy co?
No, no i...
<laughs>
No ale co? Ale wątpię, tam wszyscy odjebani byli.
Nie no, chyba tak, no. <laughs>
Stary, tam będą jacyś zwykli ludzie.
Stary, dobra, pokażę ci to.
Ma jakieś...
Techno Yoga Warszawa. Zobacz, jaki tam jest mood w ogóle. Wysyłam ci na tym, na Discordzie. Dziwny jest tam klimat, w sensie ja nie wiem, czy ja się odnajdę w takim czymś. Ale chyba warto pójść dla experience'u właśnie.
Spoko.
<laughs> Taki kurwa dziwny klimat, taki, no nie mój.
Ale nie będziesz sam, będziesz z kobietą, o kurwa, jak oni tam...
No, no tak, ale to takie, wiesz, takie szamanizmy tam są jakieś. Pójdę, najwyżej się napierdolę, nie? Przed pójściem tam, kreskę se zajebie.
Ale faktycznie, tu są wszyscy odjebani, nie? A to taka, wiesz, podmontaż, podmontaż.
No, stary, naprawdę. Ale tam wszyscy, ja mam wrażenie, że oni tam przyszli, żeby wyglądać i pozować, nie?
I każdy się tam tak wygina, jakby już parę lat ćwiczył.
Tak, no. Nie, no to dla mnie to jest takie niekomfortowe.
Ale na pewno będą jakieś golemy. No ale wiesz, na siłownię...
Pilates zajebany, ale na maszynach? No właśnie byłem na Pilatesie w tym roku. Pierwszy raz, no.
Ej, na przykład na siłce jak przychodzi jakiś, ja widzę nieraz takich młodzików. Przychodzą, wiesz, Totalnie kurwa zdrewniałe ręce, nogi, nie może się schylić, albo takich otyłych ludzi, albo jakichś dziadków, nawet inwalidzi na wózkach przyjeżdżają. I sobie myślę, ej kurwa props, bo biorę się za siebie, ja pamiętam, że też nie było łatwo zacząć i fajnie, że takie osoby się jednak mobilizują, żeby...
A ile razy w tygodniu chodzisz na siłkę?
Teraz to z raz, no, teraz, ale to...
A trzymasz jakby tak michę, czy nie, że na przykład białko?
Kalorie bardziej, nie? Kalorie trzymam, że jem dużo.
Nie no, ostatnio, powiem wam tak, ostatnio byłem pierwszy raz na Pilatesie i no było to mega ciekawe doświadczenie. Takie, no nie wiem, jakby nie spodziewałem się, że Pilates w sumie jest taki zajebisty. W sensie jest strasznie wymagający, że tak jakby, no nie chce się robić tych ćwiczeń, to naprawdę zmusza cię do takich wygięć na tych maszynach, że no nie masz siły później, nie?
O.
Ale jest jakby ciekawy jest taki po prostu ciekawy.
Nigdy nie na tym nie ćwiczyłem, ale to pewnie zakres ruchu się zwiększa, nie? Że właśnie rozciągasz się jakoś.
No stary, tam są takie wygibasy, ale no podobno Pilates...
A później w wyrku to samo, pilates z kobietą.
<laughs>
A wrzucie tam, tu na techno, tu na pilates. Dobra, jak się...
Nie no, to już na Pilatesie, nie? To już na Pilatesie, bo ona jest instruktorką Pilatesu.
No to pewnie jest taka dobrze wygimnastykowana.
Krzysiu, Krzysiu, my już mieliśmy jedną wspólną przeszłość, nie chcę drugiej.
Nie, to już druga nie ma szans, ja już wiesz, odcinam przeszłość kreską.
Krzysiu.
Dobrze, nie, to bardzo dobrze. Jakub, super, super. A jak będziesz chciał na techno kiedyś skoczyć, tutaj Wrocław to jest dobre miejsce. Znaczy te, nawet z kobitką.
Tak, zapraszasz?
Tak, ja pójdę z kobitką, ty pójdziesz.
Ja kiedyś chodziłem na takie klimaty, nie wiem czy... Nie no, ty wiesz na pewno, co to jest Wixapol.
A, byłeś na tym kiedyś?
No, <laughs> byłem z 3 razy w Warszawie.
Uuu, to chyba się spodoba.
No i no, znaczy...
Alternatywkę jakąś wyrwałeś?
Wiesz co, nawet nie pamiętam szczerze. <laughs> No ale tam taki fajny klimat, w sensie oni to robili w takich różnych miejscówach w Warszawie, więc to chyba było dla mnie najbardziej ciekawe, że takie, no nie wiem, raz było na przykład, że basen był na środku klubu, na Iskrze, czy jak to się nazywa.
Tak, tak, tak. Albo w Pałacu Kultury też było.
Takie fajne, no. W Pałacu Kultury też było, no, wynajęli jakiś taki też klub, że nie wiem, no obok były, dosłownie w klubie były zapiekanki, pizza, no nie wiem, jakby takie fajne, spoko klimaty, fajne miejscówki. Ludzie też bardzo w porządku, no ogólnie nieironicznie ci na imprezach są chyba najbardziej wychillowani, jakich możesz spotkać, w sensie raczej nie są agresywni, raczej są tacy właśnie przyjacielscy, także chcą się przytulać i tacy, wiesz, no.
Tak, tak, tak. Pogadać, no.
Bardzo, tak, tak, tak.
Nie wiem, coś ci się stanie, to podejdzie, ej, wszystko w porządku, pomoże ci.
Tak, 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 pierwsi są, no, no, no.
No. Właśnie ja lubię ten klimat tych ludzi, że to jest takie...
Jakby na tych imprezach jest zupełnie inny klimat niż idziesz na imprezę i możesz butelką w łeb dostać od jakiegoś Ukraińca, nie? Na tym, na Smolnej albo coś.
Albo po prostu krzywo na kogoś spojrzysz, a ty podejdziesz i wiesz, czy masz jakiś problem, czy ma ci wyjebać.
Tak, no, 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 no.
To jest spoko. No ja już mniej chodzę na imprezki, ale...
Takie inne środowisko. Też tam to jest chyba takie bardzo hermetyczne to środowisko, że... W sensie, nie wiem, czy hermetyczne to jest najlepsze słowo, ale mam na myśli to, że tam często są te same osoby i no oni się tam łączą na tych grupkach na Facebooku, że tam wszyscy się kurwa znają, mam wrażenie, tylko ja nikogo nie znałem, nie?
No to wiesz, na początku się nie zna ludzi, ale tak naprawdę jak chodzisz więcej na Wixapole, to już czasem widzisz te same mordy.
Taka wspólnota, no.
Chociaż w Warszawie to pewnie jest mnóstwo ludzi.
Tak, no. No ja to już trochę się zdziedziałem, wiesz, tylko taki okres miałem w 2019 roku, że sobie wychodziłem i trochę bardziej właśnie taki klubowy byłem. Ale to też chyba jest tak, że jak mieszkasz w dużym mieście, to to miasto cię wciąga, nie? A że ja mieszkam pod Warszawą, to tak, <laughs> dosłownie, no.
Dosłownie, dosłownie. <laughs>
To nie mam takiego czegoś. Szczerze, ja to teraz do Warszawy tylko jadę albo do dziewczyny, albo na turniej pokerowy. I to chyba jest jedyne dwie sytuacje, w której jeżdżę do Warszawy.
A słyszałem, że w pokerka grasz. No też to jest jakaś fajne okienko rozwoju, żeby sobie zarabiać z tego. Ale z drugiej strony moim zdaniem ty masz taką wiedzę o LoLu i to na streamingowo też nieźle stoisz, że mógłbyś zarabiać sporo pieniędzy z Twitcha. Naprawdę. A dam ci podpowiedź, gdzie możesz poszukać tych pieniędzy.
Tylko wiesz co?
U Szymola. Zapytaj go, kurwa, czy nie chcesz sobie, czy nie chce.
Znaczy, wiesz co, ja ci powiem tak, ja mógłbym pójść w taki content IRL, tylko problem jest taki, znaczy problem, to żaden problem, to miłość, tak? No mam kobietę i mnie to ogranicza, w sensie no nie chciałbym pójść w taki content, bo ja wiem, z czym to się wiąże, nie? Nie, no to nie jest etap.
Nie no, IRL to wiesz, IRL to akurat jest trudny content.
Powiem tak, to nie jest etap w życiu, który chciałbym to zrobić, o.
Nie, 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 ale w ogóle no tak to.
Ja bym chciał na przykład polecieć gdzieś, na przykład IRL-a zrobić, że na przykład, nie wiem, do Włoch czy coś pozwiedzać z ludźmi, to byłoby spoko, nie? Tak Twitcha. Tak, żeby pojechać z jakimiś ziomkami, najebać się i tak dalej, ale no nie ma takich ludzi, nie, w sensie no nie ma teraz jakby takich możliwości. Jak się coś pojawi, to spoko, to wezmę udział.